Witajcie drodzy widzowie, tu Piciu. Chcę wam pokazać stare dwumiesięczniki pod tytułem Zrób to sam. Tu mamy nawet na przykład z osiemdziesiątego szóstego roku, cena osiemdziesiąt złotych. O modelarstwie, tu o murowaniu. Tematów naprawdę tu było dużo w tych dwumiesięcznikach o sprzątaniu, ale co najbardziej mnie zaciekawiło, to to, że zobaczcie, jaka kiedyś to była nowość, Atari. Konkurs komputerowy. Zobaczcie, ja pamiętam, jak byłem mały, takie urządzenie na kasety, na których były gry komputerowe. Wkładało się te kasety i grało się joystickiem albo na klawiaturze, na telewizorze. Naprawdę niesamowite. Horyzonty techniki Atari osiemset X L z magnetofonem ufundowany przez firmę Karen. Do wygrania był wtedy. Zrób to sam w roku osiemdziesiątym szóstym. Jaka to wtedy była technika. Naprawdę niesamowita kolekcja gazetek Zrób to sam. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie. Bądźcie szczęśliwi. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Miejcie dobrą niedzielę. Pozdrawiam Was, Piciu. Pa, pa.